Twoje źrebie osiągnęło wiek dojrzały. 65 kredytów, tyle wygrać by to szlak. No nie, zatrzymam je, no co mi tam. Takie drogocenne źrebie. Wow. Otwórz sklep. To będę miał teraz zabawy z tymi końmi. No ale w sumie mam już tę wymaganą ilość. Tak, oczywiście anuluj musiałem nacisnąć. Kup. Tak. Wstecz. Ile tych kredytów mam? Dwa, coś tam. No, nie jest najgorzej. Otwórz. Konie. Admirał, Lisica i Gwiazda i wszystkie te kunie zostają dzisiaj na wybiegu. Taki tajemny mój plan. Aha, granulat. Chociaż może lisicę zabiorę z wybiegu i dam tam kogoś innego. Tom z końca. Sadzę. O. Granulat to jest tom koń. Jedz sobie, jedz tam. Jak to się zbierasz? Tornado. No nie jest źle. Okej, dobra, wracaj Marzena z tymi wiadrami. Aj, co ja nacisnąłem omyłkowo? No nic, trudno. Chociaż Klemens będzie miała czyste tutaj to coś. Nogi. <laughs> No tak. Okej. Jeszcze kobieta polecimy od razu. No, czemu by nie? Jak się zajmować końmi, to na maksa. Jak teraz tyle ich jest, że będzie z tym zabawy, a będzie. Zostanie mieć tylko nadzieję, że tych gości jednak sporo będzie i będzie. Ale ja mówię, to będzie. No, po prostu mam nadzieję, że goście dopiszą. I da się jakoś z tego wyżyć i utrzymać tę piękną stadninę. I chodź tu, prowadź konia. I idziesz, Klemensiku, na wybieg. Jeszcze kurde gościa nie ma?
No proszę, nie ma. Lisica, chodź tu. Chyba będę musiał jeszcze w ogóle szczepionkę kupić. Jedną. No. Zdrowie, tak. Szczepionkę trzeba kupić. Zdrówko masz, okej, dobra. Szczotkowanie będzie cały kuń. A, nie jest źle na szczęście tutaj. Szybko zabrudzenie znika. Normalnie jak koń wyprany byłby, nie wiem, w proszku do prania czy coś w ten deseń. Tak, wspaniały detergent, kurde, pur na tłuszcz i inny brud. <laughs> Okej, tylko Bożeny dykiel. Aha, dobra. To starczy. Tego dobrego i czyszczenie kopyt. Mhm. I zaraz naszym nowym nabytkiem by się trzeba było. Nasz nowy nabytek, no w końcu to źrebak, który już tam sobie był w tej stodole, zająć. Ale może najpierw to bym kupił tę szczepionkę. O, jest jeszcze, że się szykuje najgorszy dzień do zarobków, ale no cóż. Trochę tych koni jednak jest. Okej, pędzę po szczepionkę. Mhm. Sklep, niezbędne wyposażenie, szczepionka. Dobra, kup. Te. Szkoda tylko, że coś gości nie ma. No ale może nie lubią wtorków czy coś. <laughs> No cóż, trudno się mówi. Albo się obrazili na moją stajnię. Masz tu tornado, szczepioneczkę. I szczotkowanko, tak. Jakie to cudne, tak szczotkować sobie konia, jej. Aha, no na pewno.
Tutaj. Jakie w ogóle, nie wiem, jakąś sadzą uwalone te nogi ma. Po czym on kurde łaził, ten źrebak? A, jeszcze kopyta. Ojeju, tyle. No ale chociaż to poszło szybko. Z tym będzie już więcej roboty. Tutaj, tutaj. Okej, byle szybciej. Tak mam jeszcze trochę nadzieję pomasować jakieś konie. Poza tym źrebakiem oczywiście. Ex-źrebakiem. Żeby chociaż troszeczkę więcej tej gotówki było. Żeby raczej w ogóle jakaś była z tego dnia. Żeby się, nie wiem, szczepionka zwróciła czy coś takiego. Dobra, odbijajcie się, odbijajcie. Jak to z podkowami od tego konia jest nieźle. Prowadź konia. Chodź tu. Jej, całą stajnię. Trzeba będzie przejść. Ale czemuż ty, kochany, masz zdrowie takie do kitu? No i zobaczymy kolejnego dnia. Jak to tam będzie z tym wszystkim. Masażyk, dupki. Coś ty robił, że cię tutaj zad boli, co? Na inne konie pewnie skakałeś, co? E? No, przyznaj się ty. Rozpustniku szalony. Się tak patrzysz, ja to widzę, kurde, po tobie. Aha, dobra. Kup góry, wygraj wyścigi, 24 podkowy, no to zostało tylko to cudo do... To cudo w sensie, że domek dla gości. O, gość, wow! A co, pójdziesz sobie koniu na wybieg jednak. Ale to najpierw gościa odwiedzę. Żeby chociaż, nie wiem, minimalny zarobek był. Wiesz no, na szczepionkę.
Witaj!
Pewnie nawet to na szczepionkę nie starczy. No ale zająłem się trochę końmi, tu też jest koń. Aha. A ty idziesz na wybieg. A tu są krzaki. I ławki. A tu bluszcz. A tu, nie wiem, wrota.
Dobra, pierwsza jest i ja dopiero idę się zająć masowaniem koni. Okej. 98 kredytów, wow. Ale do kitu będą zarobki za ten dzień. A, 110. To widzę, że to się chyba nawet nie odbije ten poziom z poprzedniego dnia. W sensie, że nie będzie poziomu podobnego. Ojej, co ja w ogóle gadam później już w sumie trochę to. <laughs> Jakoś to tam będzie. Mam nadzieję, że może się jednak uda mieć chociaż takie samo saldo jak wtedy. A na razie jest chyba troszeczkę niższe. Chociaż doliczy się jeszcze gościa, to jakoś to będzie. O, czy jednak się uda. Minimalnie więcej mieć.
Cześć!
No dobra, zabiorę się za lonżę, która tym razem będzie w środku odcinka, ale tą to po prostu przyspieszę. Tak, kontynuuj. Wiecie co? Zrobię coś, czego w tej serii nie robiłem od dawna. Dam wam chwilę do namysłu. Tak, pójdę po marchewkę. Aha, tak, to była zabawa, super.
Jak się masz?
O, jeszcze gość jest, nieźle. Szkoda tylko, że tak mało. Może też te marchewki nie gniją i tak dalej. Co, kolejny gość?
Cześć!
Czy nie zarezerwowałem? No, chyba nie zarezerwowałem jednak.
Jak tam zdrowie koni się prezentuje i czyszczenie? Zdrówko, jak tam? Dobrze się czujesz? A, szczotkowanie. Trzeba będzie zdrowie tornada sprawdzić jutro. Jak tam się ma. O, czyść się. Jak to zaufanie spada strasznie, piekielnie szybko. Dobra. I kopyta. Wow, po prostu nie mam co robić, tylko czyścić kopyta koni, wirtualnych koni. No, jak to się tam idzie? Kopyta czyste. W jakim stanie ty jesteś? Nie jest źle. Ty jesteś kiepski. No nic, chociaż troszeczkę to poprawimy. To taka mordęga jest z tym, ale no chociaż... Nie no, mimo wszystko będzie się jakoś wyrobić z czasem na to. Kontynuuję nieco. Dobra, 100%. No i koniec dnia. Wynik nieco poprawiony, jak widzę. No, to dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!